Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Thorhallka, gdzie gramy sobie w różnego rodzaju gry stare i nowe, oglądamy sobie dema, robimy gameplaye. Dzisiaj jesteśmy w grze Grocery Store Tycoon i moi drodzy, czekajcie, ja już to odpauzuję. Okej, wróciliśmy do sklepu. Idę zobaczyć, gdzie jest mój kasjer, czy w ogóle przyszedł, ale przyszedł do pracy z tego, co widziałam. Tak, dobra, jest kasjer, no i super. A my tu mamy teraz tak, on już będzie nam ładnie obsługiwał. Mamy już te mrożonki, mamy lody w rożku, lody w kubeczku, szpinak, brukselkę oraz pizzę pepperoni i pizzę serową. Dziwnie tak jest, wam powiem, bo tu bardzo mało tych rzeczy się uzupełnia. W sensie, no nie da się wyłożyć więcej do tej lodóweczki. Ale niech tak będzie. Musimy dokupić ryż biały, sól i ryż basmati. Musimy sobie dokupić, do zamówienia zrobić. Zaraz sobie to ogarniemy. Ryż biały, ryż basmati. Złożymy sobie zamówienie. Ryż biały, ryż biały. Tuk, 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 tuk. To już muszę po 4 kupić, tak? Dobra. Po 4 się lepiej opłaca i sól. Ok. Dobra, złóżmy te zamówienie. Tam nam przyjedzie. Panie, panie, masz pan coś? Pusta kasa jeszcze. No dobra, no oni dopiero przyszli do tego sklepu. To jest ta wersja taka testowa. Próbna, bo jeszcze nie ma pełnej gry. Też czekam, aż się ukaże. Ale to po drodze coś nam już leci. O, ta tu widzę na sztuki chodzi. Musimy trochę forsy uzbierać. Co ja mogę jej pomóc dorzucić? Tu jest co? Papiery są. O, zobaczę, twoja dostawa jest kasa fiskalna potrzebuje pomocy menadżera? Serio? Już, panie Oklej, działaj pan. Te lody może bym dorzuciła jeszcze do tych kasy, jeżeli już mamy taką możliwość. Czekajcie, szpinak. Już nie mam brokułów? Lody w kubeczku. Szkoda, że tego nie mogę wziąć więcej. Ty laska, weź no ogarnij te mrożonki, nie? Gdzie tu były lody w kubeczku? Gdzie tu były lody w kubeczku? A on się zaciął znowu. Panie, cóż pan się tak zacinasz? Forsa nam tu potrzebna jest.
Dostawa dopiero jedzie. Czy ta pani nam tu coś z tych mrożonek przywiozła? Tak. Bo uzupełnia nam te lody wszystkie. Dobra, super. Jeszcze resztę, dziewczyno, ogarnij. Zatrudniliśmy panią magazynier w ostatnim odcinku. Ale ty, panie kasjer, coś pan się tak... Przesyłka dotarła. Ja sobie pozwolę to rozpakować. Dawaj mi ten wózek. Okej. No, na rączkę wózka se zrobiłam. Dobra. Se zrobiłam, jak nie powiem co. O, ona sobie stąd już wzięła. Dobra, bierz laska. A my się tu poukładamy. I wjedziemy sobie z tym na sklep. Pęk, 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 pęk. No idź, idź kobieto, ja ci tu już patrz rozpakuję. Znaj moje dobre serce. No dobra, tu masz wózek. Gdzie ty się tam z tym pakujesz? Ryż basmati. Tu. Sól. Sól tu gdzieś była. Ryż biały. Dajmy obok. Ryż biały. O, no jeszcze mrożonki nam dziewczyna wozi. Super. Przynajmniej widać, że coś robi. Co jest sól? <clears throat> Dobra. Pyk. Ale mnie tu już znowu brakuje towaru, nie? <clears throat> Nie udało ci się wykonać zadania. Trudno. Przeżyjemy. Krakersy nam się skończyły. Papiery, ręczniki. A nie mamy na tyle kasy. Bo wiecie, co ja bym chciała odblokować na tych tokenach? Tylko czekajcie. <clears throat> Ten postęp. Co ja tu jeszcze mogę odblokować? To już mamy tą chłodnię dojściową. Czy chcesz a co tu jeszcze jest zamrażarka skrzyniowa? A? Aha. A mi przecież ją odblokowałam. To co, ja jej nie miałam wcześniej odblokowanej? Pokaż. Regały. No miałam zamrażarkę skrzyniową odblokowaną. Nie wiem, co się tam nie zapisało. Regał magazynowy to jest ten. Dobra, ale jeszcze w postępie bym chciała odblokować chłodnię dojściową.
I to jest tak, regał chłodniczy, tak, i stanowisko na produkty. Dobra. Tyk, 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 tyk. Czyli tu w tym początkowym etapie mamy wszystko odblokowane. Ale to teraz pokaż mi w budowie, co tu jest w regałach. Maksymalna liczba produktów. O, jest lodówka. Jest stanowisko na produkty. Zobaczcie, zimne. I jest lodówka. No na razie jej nie kupimy, bo jest trochę droga. A co nam wyszło z produktów do zamówienia? Czekajcie, suchy, zimny. O, mamy owocki, patrzcie. <gasps> Mamy. To do lodówki chyba. Jajka to. O jacie, gdzie ja to muszę sklep przebudować? I warzywka mamy. Czekajcie, warzywka, owoce. A mrożonki co? Nie, mrożonek już ten jest, więcej już nie ma. Czyli to jest ten regał zimny. Czyli mamy lodówkę na jajka, mleko, soki pomarańczowe, czyli 4 są. I tu jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tych owocków. Oj, to musimy teraz pozarabiać. No, złaź kobieto na swój sklep. Uzupełnij produkty impulsowe. Ty weź, zacznij facet zarabiać. Brykola. Bo tu trzeba w ogóle jakiś zrobić, nie wiem, tu jest półka pusta. Tam jest pusta, ale tu nie, ale gdzieś te owoce jeszcze musimy wcisnąć. I ja nie mam pojęcia gdzie, bo mnie się tutaj nie mieszczą rzeczy. Gdzie ja mam na tych regałach to poustawiać? Moi drodzy, ja się tutaj nie mieszczę. Dobra, ja go przyspieszę, niech on tutaj trochę pozarabia. Nam się to uwiną troszeczkę. Tu co? Tych mrożonek też jest mało. Tam są wody. Gdzie ja to wymieszczę? Gdzie trzeba coś tu pokombinować? Może jakoś na połowie ustawić te soki? Albo nie wiem.
Bo szkoda, że to tylko po jednym artykule może wchodzić, wiecie, do środka, bo tylko po jednym wchodzi. To jest niefajnie. Na przykład taka lodówka ile zajmuje? Czekajcie, lodówka S i stanowisko. Czekaj. Pokaż to stanowisko. O, ono jest duże, więc ja nie wiem, gdzie ono mi się ma wymieścić. Ono by musiało być gdzieś pod ścianą. Bo ono, patrzcie, tu już się nigdzie nie mieści, nie? Ja mam za mały sklep. A lodówka? Raz, dwa, trzy. Lodówka ma 4 miejsca, czyli lodówkę byśmy jedną tylko potrzebowali. Lodówka by była tylko jedna, ale tych było 12. Czyli tych produktów by musiało być na te warzywka. Tu są 3, czyli 4 takie regały bym musiała gdzieś postawić. Czekaj, zapiszmy sobie to, żeby tam się już nic nie zepsuło nam. I wam powiem, jesteśmy w czarnej D. O, jak ja mam to teraz? No chyba, że bym tutaj zmniejszyła te regały. Zamiast tych regałów dać to po połowie te napoje. Czekajcie, ja sobie stanę tu z boku, ja muszę popatrzeć z góry na mój sklep. Może bym dała tu wszędzie małe regały. Bo te już są na maksa rozmieszczone. Tu są te lodówki po środku. <clears throat> No chyba, że lodówki pod ścianę i regały z przodu, ale to też będzie, wam powiem, no nieco dziwnie. Dobra, zobaczymy. Spróbujemy to coś tu ogarnąć. Niech on na razie zarabia, bo są nam potrzebne pieniądze. No. Nie mam pojęcia, jak to ogarnąć. Bo jeden regał ma miejsce na jedną rzecz. Nie da się tego na pół po prostu podzielić. Nie da się tego zrobić na pół. Czyli ja bym musiała ten duży regał może po prostu zlikwidować i dać małe zamiast tego. Zamiast tych elek. I to by może tak musiało być. Panie, daj pan, zaniosę to panu.
Lody w kubeczku. No może by i takie małe regały wszędzie porobić. O, bo tu mamy ile miejsca? Tam jest jedno miejsce, jest drugie, tu jest trzecie. Jakbyśmy to poprzenosili, to jeden regał by, no ale to nam zniknięcie jednego regału nam nic nie daje. To nam nic nie da takie zniknięcie jednego regału. By trzeba ewidentnie... A tutaj ta lodówka by nam nie weszła z boku? Czekajcie. Daj no mi forsę, chłopie. Czy tu by mi ta lodówka gdzieś z boku jeszcze nie weszła? No raczej nie, kurczę, bo... Ale i tak muszę te wzdłuż ustawić, tamte. No czyli nie ma zmiłuj się. Będziemy to musieli nieźle przetasować i na te małe regały wszystko poprzenosić. Czekajcie, dobrze, to tu jest budowa. Budowa małych regałów. Te eski byśmy musieli. Czyli musiałabym takie regały kupić. A te tu już nie wchodzą, nie? No właśnie, tu nic nie wchodzi. Tutaj też nie, bo tam są tamte rzeczy. Dobra, postawmy jeden. Jeden. Aj, zejdź. Jest dwa, trzy miejsca też ma. I to byśmy postawiali, powiedzmy, tu. Ja bym chciała, żeby to teraz, czekaj, to się za... Nie tak, nie tak. CTRL, aby chwycić wiele. Ale to się jakoś tutaj robiło, słuchajcie, że można było, czekajcie, cały regał zaznaczyć. Tuk, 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 cały. I tu byśmy na przykład nie chcieli papieru. Kurczę, no. Wyczyść. A, nie wiem, co się stało. Pokaż. Nic się nie stało. Dobra. To jest papier toaletowy. Tu mi jeszcze coś wejdzie. Wejdzie tu coś jeszcze. Jeden wejdzie. No i kurczę. Dobra, dajmy ten papier tam. Będziemy to tak spróbujemy poprzenosić. Weźmy te ręczniki papierowe.
Dobra. Wtedy ten regał bym sprzedała. Sprzedaj. Tak. Jak jest regał w użyciu? Kurczę, jak jest ten regał w użyciu? No nie jest, mam pusty go. Ej. Ludzie, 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 ludzie. Macie przeniesiony papier. Nie, ja muszę chyba poczekać do zamknięcia sklepu i zrobić to, jak oni sobie pójdą. No, najszybciej, jak oni sobie pójdą, to ja to będę przenosić. No nie jest regał w użyciu. Kurczę, no. Dobra, poczekamy. Makaron farfale. Spróbujemy coś podonosić, bo widzę, że pani tu ma problem. Makaron farfale i sos pomidorowy. Dobra, ona wzięła farfale. To ja biorę sos. Laska, czemu ty... Nie, ty wzięłaś jeszcze co innego. Dobra. Bo nie mamy makaronu, nie mamy makaronu. Pyk. No, to ja będę musiała to wszystko sobie poznosić, po prostu powynosić. Dobra, zamknijmy ten sklep może. Pyk. A czy jak jest zamknięty sklep, to czy ja mogę teraz ten regał sprzedać? Jezus, jak nie mogę sprzedać? Serio? Wyczyść. Przenieś. Przenieś go gdziekolwiek, tylko mi go tam nie zostawiaj. Dobra, może muszą ludzie wyjść ze sklepu. No ja nie wiem. Dlaczego nie mogę tego regału sprzedać? Może go trzeba jakoś spakować?
Dobra, ludzie, róbcie te zakupy i wypad z baru. Ja tu muszę pokombinować z tym ustawieniem. Coś tak jakby, kurczę, nie klikało momentami. <clears throat> Dobra. Mogę cię gdzieś tu na zewnątrz postawić? Nie mogę cię na zewnątrz postawić. Jaki numer? Co ja mam z tobą zrobić, jak mi tam przeszkadzasz? Ty, regał. No przeszkadzasz mi, ja cię tu nie chcę. No nic, zobaczmy, jak ten sklep się zamknie. Bo mnie się tutaj nie mieści nic w tym sklepie, a nie mam rozszerzenia. Tutaj w opcjach. Zobaczmy, czekajcie. Postęp, nie ma rozszerzenia. Tutaj nie ma, bo są nie wszystkie funkcje dostępne. Jest tylko budowa, obsługa, dekoracje, inne głośniki, kasy fiskalnej. Nic nie mogę zrobić więcej. Zarządzaj, inwentarz. O, a! To są moje ceny, zapomniałam. To są moje całe ceny. Przedmioty. O, ten mogę? Sprzedaj. Kurczę! Jak jest w użyciu? Te to są w użyciu, ale ten? Jaki numer? Dobra. Zobaczymy za chwilę, jak wszyscy sobie pójdą i łącznie z tymi ludzikami, którzy tu kursują.
Dobra, poszli sobie pracownicy do domu, zmiana A zakończyła się, dobra. Ty, pracownik, wypadł. No idziesz sobie już? Nara. No i teraz zobaczmy, czy ja jestem w stanie teraz to sprzedać. Kurczę, no jak jest w użyciu? Co tu się zachrzaniło z tym? Ja go potrzebuję stąd wziąć. Mam przenieść, mam sprzedaj. A w zarządzaniu, poczekaj, przedmioty. To jest ten regał. No sprzedaj. Dlaczego nie mogę go sprzedać? A tutaj w regałach? No, ale ja go nie chcę w tamtym miejscu. Czy jego trzeba jakoś spakować, czy jak? Poczekajcie, no. No dobra, bo tam jest brak, poczekajcie. A jak tam by było? Jest wyczyść i tutaj co? Tutaj nic nie ma być. No i dobra, i nic nie ma. Jest brak, jest wyczyszczone. Wyczyść. Brak, wyczyść. Sprzedaj go teraz. Dlaczego nie mogę sprzedać tego regału? Ej, no serio? No w zarządzaniu. Przedmioty. To jest ten. Tego też nie mogę sprzedać, no bo to nie jest w użyciu. Co? Serio? Czy ja właśnie przed chwilą wywaliłam sobie regał? Przed chwilą się pozbyłam regału i towar mi raczej na półki nie wrócił? Czy mi towar na półki? No nie wrócił, logiczne. Czekajcie. Czyli jak bym to musiała zrobić?
Czekaj, wrzuć się na chwilę tu. No, straciłam właśnie towar? Ej, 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 ej. A pokaż teraz ten regał makaron farfalle spaghetti, no. Obróć na się laska. Teraz to bym chciała sprzedać. Też jest w użyciu, czyli też nie mogę. A mogę ten sprzedać? Ten jak jest zapakowany. O, mogę sprzedać zapakowany razem z towarem, tak? Serio? Serio? Mogę sprzedać z towarem? Nie mogę sprzedać bez? Czyli ja bym musiała cały towar powynosić. Pozostawić chyba faktycznie po jednej sztuce, bo to mi do magazynu nie wróciło. Dobra, to ja sobie tu zrobię takie małe porządki, słuchajcie. W tym sklepie. Trochę mi to pewnie zajmie. Sklep będzie długo zamknięty. Naprawdę ten sklep będzie teraz długo zamknięty. A my sobie tu co? No z wami się pożegnam i zobaczymy się w kolejnym odcinku, jak uda mi się to wszystko poprzenosić. Także trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!